Coraz więcej osób obdarza zaufaniem nasze wędki produkowane przez firmę KAIWO. Niezależnie od tego, czy mówimy o feederach Team Feeder, czy o wędkach KAIWO Long Range Black Edition zaprojektowanych do łowienia na dużych odległościach, czy też o wędkach spławikowych KAIWO, które znajdują się za mną. Tak więc te akcesoria wędkarskie to nie tylko doskonałe, świetne produkty, ale również trafiają do sprzedaży w ekskluzywnych opakowaniach. Jak widać, ta wędka Fidel również posiada takie piękne, ekskluzywne kartonowe pudełko. Zawsze nazywam to pudełko szkatułką na biżuterię, bo jest tak piękne, tak starannie wykonane, że od razu widać, iż nie jest to zwyczajny produkt. W wielu moich filmach z rozpakowywania pokazywałem już, co kryją te pudełka. Jednak to nie jest główny temat tego filmu. Jak widzieliście, przed chwilą podpisałem dla Rolanda tę wędkę. To jest Szabu Roland, kierownik sklepu wędkarskiego w Jászberény, czyli Jászberény Horgász Centrum, który jest naszym partnerem dystrybucyjnym oraz jednym z partnerskich sklepów KAIWO. W ich sklepie bez wyjątku znajdziecie każdą wędkę KAIWO, którą mamy w ofercie. Swoją drogą lista partnerów KAIWO bardzo ładnie się powiększa, możecie ją sprawdzić na naszej stronie internetowej, ale jeśli jesteście w Jászberény lub okolicach, mieszkacie, to już nigdzie indziej nie musicie się wybierać, bo w Jászberény Horgász Centrum znajdziecie każdą wędkę KAIWO, którą mamy w sprzedaży. Więc jeśli chcielibyście otrzymać ode mnie dedykowany, nawet z krótką wiadomością, ekskluzywny prezent, który jest absolutnie unikalny, to z przyjemnością to dla Was zrobię. Ważne jest, że dotyczy to wyłącznie wędek wyprodukowanych przez KAIWO, zapakowanych w ich oryginalne pudełko, w ich opakowaniu, które trafia do sprzedaży. Dotyczy tych produktów, nie musicie robić nic więcej, tylko podczas składania zamówienia wpisać w polu uwag, że ma być dedykacja od Döme Gábora, a także podać krótką wiadomość, którą mam umieścić na pudełku. Wiem, że wielu z Was o tym marzy, dlatego z radością spełnię również to Wasze życzenie. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jedną drobną rzecz. Zainteresowanie i sprzedaż tych produktów przerosły wszystkie nasze oczekiwania. Niektóre rozmiary, niektóre produkty są już dostępne tylko w kilku egzemplarzach. Nie wiem nawet, jak uda nam się dostarczyć poncza, jeśli wieczorem wszystko się wyprzeda. Święta Bożego Narodzenia wydają się być daleko, ale może się okazać, że niektórych rozmiarów nie będzie już ani jednej sztuki. Więc jeśli chcecie mieć pewność, jeśli nie chcecie przegapić tych produktów i chcielibyście je wręczyć nawet jako prezent świąteczny, nie zwlekajcie, zamówcie je na czas.